Człowiek utalentowany. A talent za czasów Jezusa Chrystusa to było tak mniej więcej od 34 do 36 kg złota. A więc przypowieść, o której mowa, którą wysłuchaliśmy, mówi o tym, że był sobie ktoś, pan, gospodarz, majętny, bardzo majętny, który powierzył cząsteczkę swojego majątku tym, którzy byli jego podwładnymi sługami, robotnikami, którzy byli w jego zarządzie, byli na jego garnuszku. I to wcale dał im niemało. Mój Boże, jacyż my bylibyśmy szczęśliwi, gdybyśmy byli no właśnie tak po biblijnemu od razu utalentowanymi ludźmi. 35 kg złota. To przecież po 6 zamków jest w naszych domach wówczas, kiedy zaledwie mamy po 6 łańcuszków złotych z krzyżykami albo z medalikami. Dlaczego my pilnujemy tego bardziej, aniżeli oka w głowie? Dlaczego? No bo to ma wartość. To jest coś cenne. Nie wiem czemu i nie wiem po co, ale pewnie jest jakiś cel w tym wszystkim, który Pan Jezus sobie założył. Ale to od czasu do czasu słychać o tym, że ja sobie poczytuję wspomnienia ludzi, którzy doświadczyli obozu koncentracyjnego Auschwitz-Birkenau. Polecam lekturę raportu rotmistrza Witolda Pileckiego. Człowiek, który oparł się również i tam, kiedy wszystko było oparte o tak zwaną organizację. Żeby przeżyć, trzeba było coś zorganizować, czyli albo kupić nielegalnie, wszystko tam było nielegalne zresztą, albo po prostu ukraść, żeby przeżyć. Kanada to takie miejsce, gdzie znajdowały się magazyny, w których były rzeczy po osobach pomordowanych tam. I praca w Kanadzie polegała na tym, że trzeba było poprzebierać te rzeczy. Znajdowano wiele bardzo drogocennych rzeczy.
Zabrać, nazbierać kilogram złota w ciągu tygodnia to żaden problem dla ludzi. Tak robili niektórzy. W swoim raporcie Witold Pilecki wspomina, że ani jednego drobiazgu nie przywłaszczył sobie, opanował nad czymś takim, co się nazywa właśnie chciwością, pazernością, albo właśnie chęcią przeżycia za wszelką cenę kosztem drugiego albo cudzego. Natomiast, no właśnie, kwestia bycia człowiekiem utalentowanym, czyli takim, który nie z własnej pracy, ale z owoców cudzej pracy korzysta. Tak było to w przypadku właśnie tych sług, którzy zostali zaufani, obdarzeni olbrzymim zaufaniem. Już nie tylko, że powierzył im część swojego majątku, ale pozwolił im tym majątkiem obracać, czyli zarabiać. Nie wiem czemu, ale tak jest, bo przecież w zestawie dzisiejszych fragmentów objawienia Pisma Świętego, czyli Bożych wypowiedzi do nas, pojawia się temat kobiety, niewiasty, żony. Tak jakby na dwóch przeciwległych brzegach. Talent, jednostka miary, 35 kilogramów złota i niewiastę dzielną któż znajdzie? Posłuchajmy tego fragmentu Pisma Świętego, bardzo pięknego zresztą, z Księgi Przysłów, czyli z Księgi Mądrościowej. Niewiastę dzielną któż znajdzie? Jej wartość przewyższa perły. Serce małżonka jej ufa, na zyskach mu nie zbywa. Nie czyni mu źle, ale dobrze przez wszystkie dni jego życia. O len się stara i wełnę, pracuje starannie rękoma, wyciąga ręce po kądziel, jej palce chwytają wrzeciona, otwiera dłoń ubogiemu, o nędzarza wyciąga swe ręce. Kłamliwe wdzięki, marne jest piękno. Chwalić należy niewiastę, co boi się Pana. Z owocu jej rąk jej dajcie. Niech w bramie chwalą jej czyny. Popatrzcie, jak Duch Boga potrafi niejednokrotnie przemawiać naszymi ustami, szczególnie w małżeństwie.
No mieliśmy, to długie lata mogliśmy korzystać z jego posługi Słowa Bożego, biskup Zawidgowski, który każde swoje nauczanie, każde kazanie rozpoczynał dobrze nam znanymi słowa: kochani moi. Natomiast i warto to zwrócić na to uwagę i zatrzymać się przy tych słowach, bo przecież one są absolutnie brzemienne prawdą wówczas, kiedy mąż do żony wypowiada słowa mój skarbie. Mój skarbie. I nie ma w tym żadnej socjotechniki, przesady, właśnie sposobu na żonę, ale tak jak to powiedziałem w ubiegłym tygodniu, bodajże chyba, ale na pewno to mówiłem w tej świątyni i do was, albo do części was. No początek mszy świętej jest również stwierdzeniem faktu, powiedzenie do zgromadzenia ludu Bożego na mszy świętej zaraz po znaku Krzyża Świętego: Pan z wami, to wypowiedzenie prawdy wiary, bo rzeczywiście to jest faktem i prawdą, że Bóg jest pośród nas, Bóg jest z nami. Tak również i w momencie, kiedy pojawia się w ustach męża i żony, no to więcej aniżeli wyznanie, stwierdzenie faktu. Mój skarbie, skarbie mój, jest niezmiernie istotnym wydarzeniem, mówiącym niezmiernie dużo. I rzeczywiście każące człowiekowi podchodzić do siebie nawzajem w sposób nad wyraz poważny, pełen powagi, skrupulatny. Dlaczego? No bo przecież fakt bycia obdarowanym drugim człowiekiem jest naprawdę ważniejszy i cenniejszy niż 1000 kilogramów złota. Czasami, mówi Boże, trwają jakieś takie, toczone są. Zresztą nawet i my szczęśliwie żeśmy wypracowali ten okres, no Kościół próbuje się w jakiś sposób przebić do świadomości człowieka i mówi o okresie przedurodzeniowym każdego człowieka, że dla kobiety jest to stan błogosławiony, czyli najszczęśliwszy.
Gdzie między dzieckiem a niewiastą dochodzi do głosu najbardziej intymne doświadczenia, tajemne, tylko i wyłącznie będące ich własnością, tych dwojga. Natomiast świat mówi o ciężarze, o brzemiennym, o jakimś takim bardzo trudnym wymiarze tegoż właśnie okresu życia. No a przecież człowiek dla człowieka jest skarbem. Każdy człowiek dla drugiego człowieka jest skarbem. Powiedzenie do człowieka, tego, który siedzi obok nas, który razem z nami pracuje, nie tylko w takich relacjach rodzinnych, ale i koleżeńskich, i przyjacielskich, i pracowniczych, mój skarbie, nie jest żadną przesadą, ani zdaniem, które byłoby nie na miejscu. Dlaczego? Dlatego, że człowiek, każdy człowiek jest dla nas skarbem, wartością samą w sobie. Kiedy pozwolimy sobie na trochę luksusu, takiej radości, właśnie przysłuchiwaniu się Bogu, przemawiającego do nas poprzez nauczanie Kościoła, biorąc do ręki katechizm Kościoła katolickiego, albo to, co jest wynikiem zatroskania papieża Benedykta XVI o nas, czyli kompendium katechizmu katolickiego, to jest kolejna rzecz w 2000 bodajże 12 albo 13 ofiarowana Kościołowi, czyli katechizm w pytaniach i odpowiedziach. To tam między innymi, kiedy dotykamy dzieła stworzenia człowieka, powołania człowieka do istnienia, dowiadujemy się, że Bóg stworzył człowieka ze względu na niego samego. Nie na to, co ma albo co będzie miał, ale ze względu na niego samego. Właśnie ze względu na to, że jest człowiekiem. Samo to stanowi o wartości człowieka, o tym, że jesteśmy skarbem w oczach Boga. I jest coś w tym, skoro popatrzcie, to właśnie człowiek zatrzymuje uwagę Boga na sobie. I to człowiek zatrzymuje uwagę Boga na sobie wówczas, kiedy popadł w największe nieszczęście, w grzech.
Człowiek, który odwrócił się od Boga, nie prowokuje u Boga dokładnie takiej samej reakcji, że mój Boże, że Bóg odwraca się od człowieka. Nie znajdziemy ani jednego zdania, które by w jakikolwiek sposób poświadczało tego typu postawę Boga wobec człowieka, wobec grzesznika. Ale wręcz odwrotnie. Bóg przystępuje do działania. Bóg wychodzi naprzeciw, wychodzi na poszukiwanie człowieka, by go odnaleźć, żeby go właściwie, no właśnie, przeorientować, zwrócić jego uwagę na siebie. I szczytem tego zatrzymania przez Boga uwagi na człowieku jest to wydarzenie, do któregośmy się odrobinę już przyzwyczaili, czyli tajemnica wcielenia Syna Bożego. Bóg tak umiłował świat. Możemy spokojnie jeszcze tam dodać, że Bóg tak umiłował grzesznego człowieka, tego nędzarza największego, że Syna swojego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale posiadł życie. Jeszcze jeden temat, który się dobija naszej uwagi z dzisiejszego fragmentu Ewangelii. To nie obfitość tego złota, nie ilość złota, ale jedno słowo: wierność, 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 wierność. I mnie uderzyło coś wyjątkowego w jednym zdaniu do tych pracowitych sług. Posłuchajcie. Byłeś wierny w niewielu rzeczach. Sięgnijcie do Ewangelii według świętego Mateusza. Byłeś wierny w niewielu rzeczach. Nad wieloma cię postawię. Wiemy, że największym deficytem człowieka, czyli największym brakiem człowieka, to cnota wierności. Wierności Bogu i drugiemu człowiekowi. To duży brak. I nie trzeba specjalnie, no właśnie, zaciemniać świętości dnia dzisiejszego, żeby dawać przykłady niewierności, którą można, mój Boże, no właśnie, bardzo wymiernie zważyć, zmierzyć i ogadać, i omówić.
Tego jest aż za dużo. No właśnie dlaczego? Największym brakiem człowieka. To jest niestety konsekwencja pierwszego grzechu. To brak wierności, brak wierności. I rzeczywiście trudny jest Bóg do zrozumienia. Ale to ta treść, ta prawda zawarta w tym jednym zdaniu. Byłeś wierny w niewielu rzeczach. To bardzo pocieszające dla nas. Jednocześnie, mój Boże, prowokujące do tego, by nieustannie wchodzić na drogę takiego budowania w sobie tej sprawności bycia wiernym w malutkich rzeczach. Ja niejednokrotnie podkreślam, żebyśmy chociażby uzyskali sprawność bycia wiernym w punktualności. Duszyczki moje kochane, tak bardzo dużo i zresztą cały czas tak jakoś tłuką nas po głowie, jeżeli chodzi o nasze szare komórki, takim stwierdzeniem zawartym w słowie wolność słowa. Wolność słowa. A nikt jakoś specjalnie nie podnosi kwestii bycia wiernym danemu słowu. Być wiernym danemu słowu. A przecież w 100%, tak jak tu jesteśmy, był taki moment w naszym życiu, to wielekroć, kiedy pytani byliśmy o to, czy wierzysz w Boga Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, daliśmy słowo, że tak. A wyrzekasz się szatana i wszelkich spraw jego? No również daliśmy słowo, że tak. Więc warto zacząć ćwiczyć się w sprawności bycia prawdomównym, czyli człowiekiem, który jest wierny danemu słowu, słowu danemu Bogu i człowiekowi. Czy to będzie małżeństwo, czy to będzie relacje pracownicze, służbowe, cokolwiek. Poza tym Bóg nas stara się za wszelką cenę przekonać nie tylko do tego, zresztą Bóg jest słowem, wolnym z istoty, ale jednocześnie od samego początku Bóg dopomina się u nas nie wolności słowa, ale odpowiedzialności za wypowiadane słowo.
Odpowiedzialność za wypowiadane słowo jeszcze głębiej nawet wchodzi. Przyzwyczailiśmy się do wielu tekstów, które w Kościele wypowiadamy. I było to już na tej mszy świętej. Akt pokuty wyrażony w słowach confiteor, czyli spowiadam się Bogu Wszechmogącemu i wam, bracia i siostry. I przyznajemy się do odpowiedzialności, że bardzo zgrzeszyłem myślą, słowem, uczynkiem i zaniedbaniem. Tak. Bo w gronie uczniów Jezusa Chrystusa, w gronie sług Bożych jest poczucie odpowiedzialności, nawet za myśl, która się pojawia w naszej głowie. Ona nie musi pojawić się na naszych ustach. Tak bardzo Bogu zależy na nas, na każdym z nas i na naszej jakości jednocześnie. Popatrzcie, być wiernym w takiej drobnej rzeczy. Tak, w poczuciu odpowiedzialności za myśl, która się rodzi w mojej myśli, w mojej głowie. Byłeś wierny w niewielu rzeczach, w małych rzeczach. Nad wieloma cię postawię. Przyrzekam wam, że Bóg ma więcej dla nas, niż nam do tej pory dał.